27 maja 2024 roku opublikowałem wywiad z Leszkiem Korzenieckim, też dzisiejszym gościem. Ten wywiad w ciągu miesiąca obejrzało ponad 60 tysięcy ludzi. Wywiad był na temat okultyzmu, jego doświadczeń duchowych oraz wyjścia z tego zniewolenia. I dużo feedbacku jest, dużo informacji, komentarzy możecie sobie poczytać pod tym nagraniem, a link do tego nagrania jest w opisie filmu. Natomiast na Messengerze napisał mi znajomy mniej więcej coś takiego. Czy Leszek nie tęskni za tymi doświadczeniami duchowymi? W okultyzmie może nie były to dobre doświadczenia, ale jakieś doświadczenia miał. A czy w chrześcijaństwie są takie? Ja mówię, stary, chyba nie dosłuchałeś drugiej części tego wywiadu, bo później Leszek opowiada o tych doświadczeniach w chrześcijaństwie. Ale rozumiem, że to jest taki temat, który niektórych frasuje, tak? Że czy w chrześcijaństwie jest jakieś doświadczenie duchowe, czy w chrześcijaństwie można przeżyć doświadczalnie obecność Boga, czy można przeżyć coś nadprzyrodzonego? Leszek, opowiedz nam o tym.
<clears throat> Nowy Testament jest pełen cudów. Gdybyśmy wyrzucili to, co nadprzyrodzone z Biblii, to zostałyby nam pewnie okładki i rodowody.
Nie, nie, nie. Gdybyśmy wyrzucili, to by zostało nam często współczesne chrześcijaństwo. <laughs>
No tak. No, ale to, co Jezus powiedział, to on powiedział, że niebo i ziemia przeminą, a słowa moje nie przeminą. Często zwracając się do swoich uczniów mówił: idźcie, uzdrawiajcie chorych, uwalniajcie od demonów, traficie na pogrzeb, zepsujcie, wskrzeście umarłego i tak dalej. Więc to, co widzimy w Nowym Testamencie, było pełne cudów. To, co się dzieje w księdze opisującej początki Kościoła w Dziejach Apostolskich, to najpierw pojawia się zmartwychwstały Chrystus, który wstępuje do nieba, a chwilę później wstępuje Duch Święty. W nadprzyrodzony sposób 120 ludzi zaczyna mówić obcymi językami, których się nie uczyli.
Dobra, widzę, że bardzo dobrze znasz, bardzo fajnie to brzmi i ja ci nawet wierzę.
Aha. Aha.
<laughs> Ale jest wielu ludzi, dla których mówisz to i mówisz, okej, dobra, to jest w Biblii, ale gdzie to jest dzisiaj? Czy gdzie to jest dzisiaj? <laughs>
No, jest to obecne dzisiaj. Problem często tkwi w tym, że my wybieramy sobie pewne, dzisiaj to się nazywa bańki informacyjne i w nich żyjemy.
Mhm.
Ja to poznałem jako tak zwane przekonania normatywne. Jeśli alkoholik jest zapytany przez kogoś, czy zna ludzi niepijących, to mówi, że no, są tacy, co udają, ale nie wierzy. A jeśli jakiś abstynent, który całe życie był w takim środowisku, zostanie zapytany, czy zna jakichś alkoholików, to mówi, nie wiem, może przypuszczam, że takiego poznałem, ale nie jestem pewien. Więc Nasze doświadczenia i nasza wizja świata jest związana z tym, z czym się stykamy i co sobie wybieramy jako naszą normę, co nie czyni normy ze wszystkiego w świecie. Więc ja stykam się z radykalnymi wierzącymi ludźmi, z ludźmi <clears throat> kierującymi się tym wszystkim, co jest napisane w Piśmie Świętym, którzy doświadczają masy uzdrowień, masy cudów. I ja jestem świadom, że żyjemy w tym 29 rozdziale Dziejów Apostolskich, który jest pisany poprzez nasze aktualne doświadczenia, które nie straciły na mocy, ale wręcz się spotęgowały od okresu biblijnego.
Dla tych, którzy nie do końca tak kojarzą, to Dzieje Apostolskie mają 28 rozdziałów i 29 to jest ten pisany życiem każdego wierzącego. Dobra, Leszek, a powiedz, jak u ciebie został pisany? Dzieje apostolskie zaczynają się od szczególnego przeżycia.
Mhm.
Apostołowie są napełnieni Duchem Świętym, modlą się innymi językami, wychodzą, głoszą z mocą, uzdrawiają. Jak u ciebie to doświadczenie? Jak ty przeżyłeś takie doświadczenie? Bo wiem, że przeżyłeś.
Więc jakby patrząc na to od początku świata, to ja potrzebowałem całej serii różnych cudów i Bożej pomocy, kiedy się nawracałem, bo byłem totalnie i rozbity, opętany, obłąkany, wszystko cokolwiek można było mi przypisać, to mnie dotyczyło. I kiedy zetknąłem się z Biblią, zaczęło wszystko się zmieniać. W którymś momencie już jako osoba nawrócona, wolna od tych problemów, o których mówię, stało się tak, że natknąłem się na temat napełnienia Duchem Świętym. To w Nowym Testamencie jest nazywane chrztem w Duchu Świętym. To, co jest ciekawe, to kiedy Jan Chrzciciel mówi o Jezusie, mówi, przychodzi ten, który będzie was chrzcił w Duchu Świętym. Więc Jan Chrzciciel poprzedzający Chrystusa bardzo mocno zwraca uwagę na to, że to jest celem jego przyjścia.
Z takich ciekawostek to jest, musisz pamiętać, będę dużo przerywał.
Mhm.
<laughs> To w naszym wieku nie jest proste, <laughs> żeby pamiętać, co się mówiło.
Okej. <laughs>
Ale to jest ciekawe, że jak czytamy 4 Ewangelie, to nie wszystkie rzeczy się powtarzają, ale akurat ta zapowiedź Jana Chrzciciela o chrzcie w Duchu Świętym jest w każdej z Ewangelii, nie? Czyli pokazuje to na ważność tego.
Tak, tak. Tak, to w ogóle jeśli byśmy sprawdzali, jakie tematy są ważne według Biblii, a jakie tematy są ważne według współczesnego chrześcijaństwa, to byłby bardzo duży rozdźwięk. Ale wracając, w momencie, jak Chrystus zmartwychwstał, zesłał Ducha Świętego, to wszystko się wydarzyło. Ja czytając o tym, Zastanawiałem się, czy to jest aktualne. I w oparciu o tekst nie można było dojść do innego wniosku, dlatego że w dniu Pięćdziesiątnicy, kiedy Duch Święty stąpił po raz pierwszy, 120 osób zaczęło mówić innymi językami. Chwilę później Piotr wygłasza kazanie, w którym skupia się na temacie zesłania Ducha Świętego i później zapytany przez słuchających tego ludzi, którzy pytają go, co wobec tego mamy robić. On mówi: opamiętajcie się, nawróćcie się, dajcie się ochrzcić, a otrzymacie w darze Ducha Świętego, tak jak i my. I Piotr zaznacza, że ta obietnica dotyczy wszystkich z dala, ilu tylko ludzi przyjdzie do Boga, to dotyczy ich wszystkich. Więc kiedy ja trafiłem na te fragmenty, to mogłem albo uznać to, że tekst mówi to, co mówi, czyli że jest to ciągle aktualne, albo mieć jakieś swoje wyobrażenia na ten temat. Zacząłem się interesować. Okazało się, że kilkoro moich znajomych doświadczyło tego, też przeżyli napełnienie Duchem Świętym, zamanifestowało się to mówieniem innymi językami, więc ja postanowiłem rozpocząć swoje własne poszukiwania w tej kwestii i badanie tekstu biblijnego, żeby dowiedzieć się też, jak można to przeżyć.
A po co chciałeś to przeżyć?
Stałem się chrześcijaninem. Stałem się osobą, która postanowiła, że chce od Boga wszystko, co tylko Bóg ma do zaoferowania. Szczerze mówiąc, po moich doświadczeniach nie ciągnęło mnie za mocno do nadprzyrodzoności.
No tak, bo miałeś bardzo negatywne, nadprzyrodzone doświadczenia.
Tak, ale zdawałem sobie sprawę, że jeśli te Królestwo Ciemności może zaoferować jakieś intensywne doświadczenia, które były koniec końców złe, to tym bardziej mogę się spodziewać po tym Królestwie Bożym, że w tym Królestwie Bożym są pewnie jeszcze bardziej intensywne doświadczenia, które złymi nie są. Więc nie chciałem być kimś, kto w bierny sposób po prostu powie, wierzę, że Biblia jest prawdą i intelektualne zaakceptowanie tego jako prawdę i postawienie swojego ptaszka, że tak, ja uważam, że to jest prawda, czyni mnie chrześcijaninem. W Biblii jest napisane, że mamy być głodni tego wszystkiego, co Bóg ma nam do zaoferowania, że mamy wchodzić w praktykowanie tego, co jest Bożą wolą dla naszego życia. I Jezus mówi do swoich uczniów, że mają przyjąć moc z wysokości. Więc ja uznałem, że to dotyczy wszystkich wierzących ludzi we wszystkich wiekach.
To jest też takie zdanie, które bardzo lubię. W Ewangelii Jana w 7 rozdziale, kiedy Jezus mówi, jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije, strumienie wody żywej wypłyną z jego wnętrza. I tam jest napisane, potem Jan komentuje, mówił to o duchu. Duch nie był dany, bo jest uwielbiony.
Tak.
Byłeś spragniony. W jaki sposób zaspokoiłeś to pragnienie? W jaki sposób przeżyłeś swój chrzest w Duchu Świętym?
Powiem, że podchodziłem do tego dosyć ostrożnie, bo zobaczyłem, że jest to ważny temat w Biblii, że apostoł Paweł o tym pisze w liście do Koryntian, że dzieje apostolskie to opisują w wielu częściach tejże księgi. Zobaczyłem, że na początku Ewangelii Jan to zapowiada, na końcu Jezus to też czyni czymś, co ma być znakiem rozpoznawalnym dla wierzących ludzi, że wierzącym takie znaki towarzyszyć będą. Jezus wymienia rzeczy, które <clears throat> byłyby niemożliwe bez obecności Ducha Świętego w naszym życiu. Więc pierwsze to miałem taką świadomość z Biblii, że jest to coś, co powinienem zacząć szukać. Druga rzecz, którą zrobiłem, była dosyć zabawna, bo <clears throat> przepraszam, zorganizowałem sobie od znajomych wszystkie możliwe książki, jakie posiadali na temat Ducha Świętego. Próbowałem opracować tą koncepcję, czym właściwie jest ów chrzest w Duchu Świętym. I co ciekawe, okazało się, że każda z tych książek twierdziła coś przeciwnego. Zrobił się z tego kompletny galimatias, bo to były książki z różnych nurtów teologicznych, zupełnie przeczące sobie nawzajem. <clears throat> Przepraszam, przepraszam. I to, co wydarzyło się, to w którymś momencie doszedłem do wniosku, że prawdę mogę poznać tylko z Biblii. Więc zakreśliłem sobie wszystkie wersety mówiące o chrzcie w Duchu Świętym i wtedy zaczął się rysować pewien obraz. Ów obraz w centrum tego, co pomogło mi zdefiniować, czym jest chrzest w Duchu Świętym, zawierał drugi, 10 i 11 rozdział Dziejów Apostolskich. W drugim rozdziale Dziejów Apostolskich wstępuje Duch, wszyscy tam zaczynają mówić innymi językami. W 10 rozdziale dom Korneliusza, Piotr apostoł głosi tam Ewangelię i w trakcie, kiedy głosi, też wstępuje Duch Święty i wszyscy zaczynają mówić innymi językami. W jednym przypadku dotyczy to Żydów, w drugim przypadku dotyczy to pogan i w 11 rozdziale wierzący chrześcijańscy Żydzi domagają się od Piotra wytłumaczenia, dlaczego głosił poganom. No i Piotr tam mówi między innymi takie słowa, że kiedy zacząłem do nich mówić, zstąpił na nich Duch Święty, tak jak na nas na początku, więc odwołuje się do tego drugiego rozdziału, a później mówi: i przypomniałem sobie wtedy słowa naszego Pana, kiedy powiedział, że Jan chrzcił was wodą, ale wy zostaniecie ochrzczeni Duchem Świętym. Jeśli więc Bóg dał im ten sam dar, co nam, to jak ja mogłem odmówić im wody? Więc to pokazuje, że Piotr, używając słów Jezusa, nazwał oba te wydarzenia chrztem w Duchu Świętym. I wtedy wyłonił się dla mnie jakiś obraz tych wszystkich sprzeczności, które wyczytałem. I zrozumiałem, że też mogę tak to przeżyć. Nie było to proste, bo jeśli wchodzisz w coś pierwszy raz, to nie masz pojęcia, na czym to polega, ale to, co brzmiało pocieszająco, to to, że Jezus powiedział przy ostatniej wieczerzy: ja prosić będę Ojca i da wam innego pocieszyciela, Ducha Prawdy. Więc pomyślałem sobie, jeśli to się dzieje na podstawie prośby Jezusa, no to ja potrzebuję tylko to przyjąć, tak jak się przyjmuje prawdę Ewangelii poprzez zaakceptowanie tego wiarą. Więc któregoś <clears throat> dnia zrozumiałem to, jadąc autobusem. I kiedy to zrozumiałem, byłem gotów już normalnie zacząć się modlić, ale pomyślałem sobie, że dla pozostałych ludzi w autobusie może to być szokujące. Więc zrobiłem taką rzecz, że doczekałem do końca dnia i wieczorem, <clears throat> idąc do domu, zatrzymałem się, powiedziałem: Boże, jestem gotów, ja chcę przyjąć to, co masz dla mnie. Wiedziałem, że tam jest napisane, że zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić innymi językami. Więc wiedziałem, że muszę zacząć, tylko nie wiedziałem jak, więc na początku coś wybełkotałem p, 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 i tak mogło na tym poziomie zostać, bo trochę mnie to zdezorientowało. Ale chwilę później nabrałem powietrza i okazało się, że z mego wnętrza, żeby dać ilustrację jakąś dla słuchających tego, bo wiem, że to nie brzmi zbyt codziennie, to z tej sfery mnie, z której normalnie pochodziłby śmiech, westchnienia, szloch, dokładnie z tej części mnie wydobyła się modlitwa w obcych językach, których nie rozumiał mój umysł. Zastanawiałem się, czy ja mogę to jakoś skontrolować, czy mogę to zatrzymać. Zatrzymałem. O, pomyślałem sobie, a co jeśli mi to się więcej nie przydarzy? Czy mogę rozpocząć drugi raz? Rozpocząłem z tą różnicą, że mówiłem w zupełnie innym języku. <clears throat> Chwilę później znowu to zatrzymałem i znowu zacząłem mówić w jeszcze innym języku. To naprawdę było ekscytujące doświadczenie. Wtedy <clears throat> chyba nie zdawałem sobie sprawy z tego, jak bardzo ono jest powszechne w różnych częściach świata, ale W ten sposób przeżyłem chrzest w Duchu Świętym, tak samo jak pierwsi chrześcijanie, tak samo jak tysiące, tysiące tych ludzi, którzy tworzyli pierwsze kościoły w historii chrześcijaństwa.
Pomodliłeś się wtedy językami. W ogóle to dzięki zrobiłeś takie krótkie kompendium, czy jest chrzest w Duchu Świętym w Biblii, więc to dla wszystkich, którzy słuchają, oczywiście weźcie Biblię, posprawdzajcie i zobaczcie, ale to jest naprawdę super.
Mhm.
I znam ludzi też pewnie znasz, tak? Bo to było ile? Z 30 lat temu?
Więcej. To był rok, myślę, pewnie okolice października 92 roku.
Więcej. To jeden z najsmutniejszych wydarzeń to czasami jak spotykam ludzi, z których nie widziałem czasami dziesiątki lat i oni mówią, też kiedyś miałem takie przeżycie. I co dalej? No.
Mhm.
<laughs> I co dalej? U nich nic dalej, tak? Często już nawet teraz nie modlą się językami. Jak to był początek, to było, przeżyłeś chrzest w Duchu Świętym. I jak dalej się rozwijała twoja przygoda z Duchem Świętym i z Jego działaniem?
Generalnie ja w swoim myśleniu chciałem być posłuszny Bogu tak bardzo, jak tylko się da. No i to, co zrozumiałem, to to, że Bóg oczekuje, że będziemy dzielili się Ewangelią, mówili o tym, co Chrystus zrobił na krzyżu, składali świadectwo o tym, jak Bóg przemienia ludzkie życie, więc to było to, co było moją pasją. Dzieliłem się z ludźmi Ewangelią i bardzo często Duch Święty dotykał mnie w jakiś szczególny sposób w tym okresie, żeby dać jakieś przykłady. Zorganizowałem sobie szybko karton Nowych Testamentów do rozdawania. Bardzo często, to się wydarzyło wielokrotnie, z rana, chwilę przed przebudzeniem, widziałem w śnie twarz. Twarz kogoś, kogo nie znałem. Ale kiedy widziałem w śnie tą twarz przed przebudzeniem, to kiedy się budziłem i wkładałem sobie Nowy Testament do kieszeni, to już wiedziałem, kogo poznam tego dnia i komu ten Nowy Testament damy. Często wyszukiwałem wzrokiem ludzi w tłumie i okazywało się, że to był sygnał od Ducha Świętego, do kogo mam pójść. Pewna sytuacja. Idę na autobus. Idę na ten autobus i jeśli się na niego spóźnię, to nie będę miał jak do domu wrócić. Przechodzę obok dworca i widzę tam kątem oka dziewczynę, o której Duch Święty mi pokazuje, że ona się teraz nawróci. Ja zareagowałem. Cudownie, Boże. I przyspieszyłem kroku. <laughs>
Żebyś się nie spóźnił na autobus, tak?
Tak. I mam takie poczucie, że Duch Święty daje mi do zrozumienia, że to ja mam jej przekazać Ewangelię.
Rozdrażniło mnie to. Myślę sobie, Boże, jak rozwiążesz ten problem, że <laughs> nie będę miał jak do domu wrócić. I taki rozdrażniony. Odwróciłem się, podeszłem do niej, pomyślałem sobie, że sytuacja na tyle mi się nie podoba, że nie będę tutaj bawił się w subtelności i podchody. Usiadłem obok niej i powiedziałem coś tak maksymalnie niezręcznego, jak się tylko dało powiedzieć, w stylu myślałaś już o swoim zbawieniu? <laughs> Coś podobnego. Ta dziewczyna wybuchła płaczem. I ona powiedziała, słuchaj, ja całą noc siedziałem, zastanawiałem się, czy ja w ogóle obchodzę Boga i jeśli tak, to żeby kogoś przysłał, żeby ze mną pogadał o tym. Mówię, no to jestem. <laughs> To nie była jedyna taka sytuacja, ale kiedy zostałem napełniony Duchem Świętym, kiedy zacząłem z taką pasją dzielić się z ludźmi Ewangelią, to bardzo, bardzo często Duch Święty podpowiadał mi pewne rzeczy. Czasami też robił to w sposób, którego na początku nie mogłem zrozumieć, bo Biblia mówi o nadprzyrodzonych darach Ducha Świętego. Między takimi darami znajduje się również słowo wiedzy. To znaczy, że w niektórych momentach otrzymujemy wiedzę o czymś, czego normalnie w naturalny sposób nie możemy wiedzieć. I zacząłem też otrzymywać takie słowo wiedzy. Pewna sytuacja. Jestem na spotkaniu. Na to spotkanie wchodzi kobieta, której kompletnie nie znam i po spotkaniu pyta, czy mógłbym się o nią pomodlić. Położyłem rękę na jej ramieniu, chciałem o nią się pomodlić. Prosiła, żeby modlić się o jej gnijącą szczękę z powodu nieleczonego zęba, bo bardzo ją to bolało. Ale kiedy położyłem na nią rękę, otrzymałem słowo wiedzy, więc cofnąłem rękę, spojrzałem na nią i mówię, oboje twoi rodzice zajmują się okultyzmem. Ona mówi tak. A ty masz raka mózgu. Ona mówi tak. I chcesz, żebym się modlił o twoją bolącą szczękę? Tak, bo szczęka mnie boli, a tamte problemy nie. <laughs> Więc takie sytuacje, kiedy otrzymywałem informacje, których normalnie nie mógłbym mieć, zdarzały się i wielokrotnie to pomagało ludziom naprawdę oddać życie Bogu, dostrzec to, że Bóg o nich myśli, że się o nich troszczy i takich sytuacji była cała masa.
Mhm. To jest jeden z aspektów działania Ducha Świętego, czyli te dary prorocze, ale też wiem, że dary mocy przejawiają się w twojej posłudze.
Mhm.
Tak, no, wielokrotnie widziałem najróżniejsze uzdrowienia, uwolnienia od demonów. Mógłbym o tym opowiadać całymi godzinami, ale powiem, że spośród takich ciekawych rzeczy to przynajmniej kilka razy widziałem osoby, które miały uszkodzone nerwy, z powodu czego cierpiały na poważne niedowłady. Uszkodzone nerwy, czy to mechanicznie poprzez przecięcie, czy zerwanie, czy też sytuację w stylu wypalenie chemioterapią. Takie historie są nieodwracalne. Była sytuacja w Olkuszu. Tam pewna kobieta miała zerwany nerw w ręce w okresie niemowlęcym. W zasadzie kiedy się rodziła, położna ją tak <clears throat> pociągnęła, że urwała jej nerw w ręce. Ta ręka była całe jej życie pozbawiona władzy. Po krótkiej modlitwie zaczęła ruszać tą ręką i ta ręka stała się zupełnie zdrowa, mimo że całe życie z powodu zerwania tego nerwu nie mogła nią ruszać. Widziałem ludzi z uszkodzonym mózgiem po udarze, po wylewie, którzy odzyskiwali władzę nad ciałem. Pamiętam pewną taką zabawną sytuację. To było gdzieś w okolicach Łodzi, gdzie na spotkaniu pojawiła się kobieta z paraliżem jednej strony ciała z powodu, już nie pamiętam, czy wylewu, czy udaru, ale miała problemy z poruszaniem się. Po modlitwie zaczęła chodzić tak coraz lepiej. Było widać, że następuje gwałtowna zmiana w jej ruchomości i później podeszła do mnie niemal ze łzami w oczach i mówi: ja jeszcze jeden problem mam, bo ja od udaru to ja nie mówię. <laughs> Także chciała, żeby się też pomodlić w tej sprawie. Nie była w ogóle świadoma, że tu się coś zmieniło. Ja wiem, że rzeczy, które mówię, mogą brzmieć mega abstrakcyjnie, ale też w zeszłym roku na jednym z moich spotkań znalazła się lekarka ze swoją mamą po udarze, która ta mama miała sparaliżowaną rękę wciśniętą w tułów, bez władzy nad palcami. To trwało od kilku lat i rehabilitacja nic nie pomagała. I po krótkiej modlitwie jej ręka kompletnie wróciła do władzy. Nie umiem takich rzeczy robić, jeśli chodzi o ścisłość i jakąś kolejkę, która chciałaby się do mnie ustawić. Wiem, że kiedy się modlimy, możemy się spodziewać cudu i te cuda się zdarzają. To Bóg jest ich sprawcą i jakiekolwiek powiązywanie tego z ludźmi, przy których to się dzieje, w tym przypadku ze mną, jest no, nie do końca uzasadnione, dlatego że Po prostu modlimy się i oglądamy Boże cuda. Cuda towarzyszą Bogu, a my jesteśmy świadkami, mimo że dla takiego postronnego obserwatora może się wydawać, że to człowiek, który kładzie ręce, sprowadza to uzdrowienie.
Dzięki, Leszek. Myślę, że tutaj moglibyśmy rozmawiać dłużej. Zresztą możemy rozmawiać dłużej. Jeżeli ten film będzie wam się podobał, jeżeli napiszecie w komentarzach, że chcecie, to dogramy kolejne odcinki. Ale dzisiaj już tak podsumowując, właściwie wprowadzając ludzi w coś, z czym chciałbym, żebyś zakończył. Jeżeli ktoś tego słucha i mówi, to jest fascynujące, chciałbym poznać tego Boga, albo znam tego Boga, ale znam go bardziej może intelektem niż swoim doświadczeniem, chciałbym przeżyć przez Duch Świętym. Co byś powiedział takim ludziom? Chciałbym, żebyś poprowadził modlitwę, w której wprowadzisz ludzi w to doświadczenie i tu poproszę cię, żebyś już mówił do ludzi.
Mhm. Więc najważniejsza rzecz, jaką chciałbym powiedzieć, to to, że potrzebujemy oprzeć naszą wiarę o Boże Słowo. Potrzebujemy grzebać w Nowym Testamencie, czytać go, poznać. Dla mnie wiele rzeczy przełomowych zaczynało się od momentu, kiedy kompleksowo zbadałem dany temat w Piśmie Świętym i próbowałem w zgodzie z tym, co tam jest napisane, wprowadzać to w życie. Jeśli potrzebujesz doświadczyć nadprzyrodzoności Boga, potrzebujesz do tego głębokiego zaufania, które może urodzić się tylko w wyniku poznania Bożego Słowa, bo bez tego się nie da. Apostoł Paweł kiedyś napisał w liście do Rzymian, że wiara rodzi się ze słuchania. Potrzebujemy się nasłuchać, potrzebujemy się naprawdę intensywnie nasłuchać tego słowa, by urodziła się w nas wiara, która czyni cuda. Jeśli chciałbyś doświadczyć, jeśli chciałabyś doświadczyć czegoś takiego, to mogę poprowadzić w modlitwie. Proszę, powtórz ze mną tą modlitwę. Ja myślę, że przy całej prostocie jest wystarczająca. Więc pomódlmy się w ten sposób. Jezu, dziękuję Ci za to, że jesteś tutaj. Dziękuję Ci za Twoją ofiarę, przyjmuję ją i ogłaszam Cię swoim Panem i Zbawicielem. Chcę Ci służyć. Do tego potrzebuję mocy Twojego Ducha w swoim życiu. Zapraszam Cię, Duchu Święty. Przyjdź, wypełnij mnie. Przyjdź ze wszystkim, co dla mnie masz. Z całą mądrością, z całą miłością i z całą nadprzyrodzonością swojej osoby. Przyjdź i działaj we mnie. I oddaję Ci się do dyspozycji. Chcę być jak rękawica na ręce, którą jesteś Ty. Amen.
Amen. Dzięki, Leszek.